Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Kokolino i witam Was koniecznie na moim kanale. Ale jeżeli jesteście nowi albo jeszcze tego nie robicie, to zostawcie suba oraz łapę w górę, będziemy po dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji do końca roku. Mam nadzieję, że nam się uda. Gdzieś na dole macie po lewo macie guzik subskrybuj, nie wiem, czy jest po prawo, czy po lewo, napiszcie w komentarzu, czy jest po lewo, czy po prawo. Będzie mi serio mega miło. A dzisiaj lecimy do starego kamerzysty, jesteśmy z nim umówieni, ale ogólnie wy widzicie ten wstęp już po całym odcinku, bo go dogrywam, właśnie nie nagrało rano. Więc jakby widzicie ten cały wstęp już po fakcie, już dawno byliśmy ze starym, inne takie. Jeżeli chcecie wiedzieć, co tam się działo albo coś, to podajcie jeszcze na mojego Instagrama oraz na Instagrama starego, bo naprawdę będzie się działo. Wszystkie Instagramy macie w linku w opisie. Macie mój Instagram, jak i Instagram kamerzysty. Wbijajcie tam, bo wbijamy staremu sto tysięcy subskrypcji. A jeżeli subskrypcji, obserwacja, jeżeli jesteście ode mnie, napiszcie mu w komentarzu pod najnowszym postem jakimś pozdro od Kokolino osiem albo coś. Wszystkie takie komentarze będą odpowiadane, inne takie ja osobiście odpowiem. Więc ja się przedłużam, zapraszam was do oglądania. I witam Państwa bardzo serdecznie. Ogólnie tu jest stary kamerzysty, zaraz go zobaczycie, ale ogólnie sprawa jest taka, że tu macie mojego Instagrama, tu macie Instagrama starego, wpadajcie tutaj do starego, wbijamy mu sto tysięcy obserwacji, my wbijamy dziesięć tysięcy. Mam nadzieję, że nam się uda. Ogólnie sprawa jest taka, że jesteśmy w Warszawie. Pokaż tu ładnie Pałac Kultury. Jakże piękny, przepiękny. A też tu piękny, przepiękny, patrzcie, elegancko. No, a tak serio, szybkie cięcie i zaraz się widzimy ze starym. Elo. I co, stary?
To o co chodzi?
Kiedy wbijasz setę na Instagramie?
Setę to ja mogę zaraz wbić.
<laughs>
Dawaj tą setę.
Ale co on ma setę?
No przecież masz ją, wiem o tym. Dawaj.
Mam dwie dychy.
Nie, to za mało. Setę musi.
Nie mam więcej.
Musi być seta.
Nie mam sety!
No to musisz iść się zaopatrzyć do sklepu jakiegoś tuż nieopodal.
Mogę dać ci kartę.
Nie chcę tak.
Nie.
Ja chcę setę.
Nie mam sety.
Ale to bardzo szybko procentuje i za chwilę będą dwie.
No. A wy możecie w komentarzu napisać, za kim jesteście na Alkomaster, bo ja jestem za, o, stary kamerzysty. O, on, rozwalicie.
Nos ma czysty.
Tak. No, więc piona stary. I pamiętajcie. O, no nie wiem.
Co to za piona? Co, piony nie umiesz przybić, człowieku?
Jak ty się bujasz?
Nachlałeś się już?
Ty, ten kubuś to kurwa dobry był. O, no.
No.
Wbijajcie do starego na Instagrama, wbijałem mu sto tysięcy bez żadnych wymówień.
Co to, taniec z gwiazdami jest?
Kurde, ciepło się zrobiło coś, nie?
Taniec na lodzie.
Ciepło, ciepło, ciepło.
Idę, idę. Co? Do siebie weź tak, jak masz tak, to masz tak. Dzień dobry. Mam pytanie. To będą cztery autobusowe. A, to niech będzie sześć. Do siebie. Ale nieważne. Idziemy, wracamy do stary, do, do domu. No, tak. Nie zasłaniasz palcem? No. Idziemy, widzowie. Wyłączam tu stary. Dobra, pożegnaliśmy się już ze starym, pewnie jestem totalnie tak nieogarnięty już. Późna godzina, wzięliśmy sobie maszka na kolacyjkę, obiadu, kolacja. Jak widzicie, jesteśmy już w metrze, pokaż tutaj. Jesteśmy w metrze i spadamy już na chatę. Jeżeli byście chcieli więcej takich spontanicznych odcinków albo coś, o patrz, tam się widzę, nie kameruj tam, bo będzie ciebie też widać, nie kameruj. Jeżeli chcieli więcej taki spontan... Okej. Dobra, jakiś coś się zlagowało. Jakbyście chcieli więcej takich spontanicznych odcinków albo coś, to subskrybujcie, zostawcie łapę w górę, trzymajcie się i cześć, a my idziemy jeść maszka i jedziemy. Siema!